Cześć i ponownie witam Was obok nowego BMW X1. Kilka miesięcy temu na tym kanale prezentowałem Wam odmianę z silnikiem diesla i w M-pakiecie. Dziś mam dla Was wariant całkowicie elektryczny, czyli BMW iX1. Auto to zupełna nowość, nie było poprzedniej generacji tego modelu i auto w pewnym sensie ma wypełnić lukę po BMW i3. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! Jeśli chodzi o stylistykę, to z oczywistych względów auto wygląda niemalże identycznie jak wariant spalinowy. Odmianę elektryczną można odróżnić po detalach, czyli po pierwsze mamy tutaj odmieniony centralnie znaczek z niebieską obwódką, atrapa chłodnicy ma dodatkowe niebieskie wykończenie. Znajdziemy tutaj również emblemat i, a na bokach niebieskie wykończenie przelotów powietrza. Nasz dzisiejszy egzemplarz nie posiada M-pakietu, więc zderzak jest nieco prostszy. Mamy uproszczone przetłoczenia centralnie, wciąż prawdziwe automatyczne przeloty powietrza, srebrne wykończenie. Wygląd jest nieco uproszczony, jednak jeśli chcemy, aby ten samochód wyglądał nieco bardziej sportowo, również do wariantu elektrycznego możemy dokupić M-pakiet. Jeśli chodzi o bok, to zmiany stylistyczne, jakie wprowadza elektryczny wariant, są dość niewielkie. Na dobrą sprawę mamy tutaj nowy próg z niebieskim wykończeniem, a także inne lusterka ze srebrną obudową. I tutaj na dobrą sprawę lista się już kończy. Wszystko inne wygląda dokładnie tak samo jak w spalinowych wariantach, co z jednej strony jest po prostu na plus. Nie mamy w naszym egzemplarzu M-pakietu, więc mamy srebrne obramówki szyb, srebrne relingi dachowe, a jeśli chodzi o felgi, ostatnim razem nie byłem pewny, jaki jest standardowy rozmiar felg. Powiedziałem, że jest to najprawdopodobniej 18 cali. Zarówno w iX1, jak i w X1 jest to 17 cali. W naszym egzemplarzu mamy felgi 18-calowe, jednak nie znajdziecie ich w standardowym konfiguratorze tego samochodu, gdyż są to akcesoryjne felgi zimowe, choć przyznaję, ich wygląd jest jak najbardziej na plus, pomimo że jest to tylko 18 cali. A z tyłu zmiany dokładnie takie same jak z przodu, czyli troszeczkę inny zderzak ze srebrnym wykończeniem, a także niebieskimi wykończeniami ozdobnymi na bokach z atrapami bocznych przelotów powietrza. Również nowe logo z niebieską obwódką, oznaczenie modelu po lewej stronie z dodatkowym emblematem i standardowe oznaczenie wersji po prawej stronie. Ostatnim razem, gdy prezentowałem dla Was BMW X1, czepiałem się tego elementu. Odniosłem wrażenie, że jest to nieproporcjonalnie duże i wygląda po prostu dość dziwnie. Jednak teraz, gdy patrzę na ten samochód, wydaje mi się, że to jest ten sam problem, jakie miały nowe modele Volvo kilka lat temu. Gdy na rynek wchodziło S90 czy V90, znacząco stylistycznie różniły się względem ich poprzednich generacji i odebrane były jako dość futurystycznie i dziwnie wyglądające samochody. Dziś, po kilku latach na rynku, patrzymy na nie jako naprawdę bardzo udane stylistycznie samochody i doceniają to również klienci. Myślę, że dokładnie ten sam problem ma aktualnie BMW X1. Odstaje stylistycznie swoim wyglądem. Tak myślę, że za kilka lat będzie bardzo udane. Zanim przejdziemy dalej, wspomnijmy o ładowaniu. Gniazdo znajduje się po lewej stronie w dokładnie tym samym miejscu, co wlew paliwa, gdy mamy konwencjonalną wersję napędową. Znajdziemy tutaj złącze CCS. Konstrukcja jest bardzo ciekawa. Mamy tutaj specjalne przyciski, aby otworzyć te gniazda. Wygląda to bardzo dobrze. Nowe BMW iX1 możemy maksymalnie ładować prądem o mocy 135 kW, więc ten samochód możemy naładować do 80% w około 25 minut. A jeśli chodzi o bagażnik, klapa oczywiście unosi się elektrycznie, a pojemność to 490 litrów, czyli jest to dokładnie 50 litrów mniej niż w przypadku konwencjonalnych wersji napędowych. A jeśli chodzi o sam bagażnik, to na pierwszy rzut oka wygląda on dokładnie tak samo jak w wariancie spalinowym, czyli mamy minimalny próg załadunkowy, schowek po prawej stronie, schowek odgrodzony siateczką po lewej, uchwyty na siatki po dwie na każdą stronę, jest również gniazdko 12 V, oświetlenie LEDowe bardzo mocne i na dobrą sprawę jedyną różnicą jest element pod podłogą, czyli wciąż mamy tutaj schowek jak w wariancie spalinowym, możemy tutaj pomieścić wszystkie nasze kable, zestaw naprawczy, apteczkę i tak dalej, a jedyną różnicą jest ta przestrzeń, która została troszeczkę ograniczona i różnica to właśnie dokładnie 50 litrów.
I witam Was już we wnętrzu nowego BMW iX1. Wnętrzu, które jest niemalże identyczne jak w spalinowej wersji, co dla wielu będzie oczywiście zaletą, ponieważ ten samochód nie emanuje w żaden sposób tym, że jest autem elektrycznym. Na dobrą sprawę mamy tutaj bardzo minimalne zmiany, które wyróżniają ten samochód na tle wariantu spalinowego. Po pierwsze, minimalnie inna kierownica niż ta, którą pokazywałem Wam ostatnim razem, jednak to jest oczywiście spowodowane tym, że nasz dzisiejszy egzemplarz nie ma M-pakietu, więc jest inne wykończenie tego trzeciego ramienia kierownicy. Mamy oczywiście nowe logo BMW z niebieską obwódką, a także znajdziemy inną tapetę na wyświetlaczu za kierownicą z logotypem i centralnie. Nie znajdziemy tutaj żadnego oznaczenia iX1 w całym samochodzie. Pokrótce o wnętrzu. Po pierwsze, samochód jest bardzo minimalistyczny. Deska rozdzielcza opada ku dołowi, dzięki czemu wydaje się być optycznie mniejsza. Jednocześnie samochód wydaje się być bardziej przestrzenny niż jest naprawdę. Oczywiście mamy dwa wielkie wyświetlacze systemu inforozrywki połączone ze sobą razem. Są one scalone z deską rozdzielczą, podobnie jak w innych modelach BMW z aktualnym designem. Deska rozdzielcza w naszym egzemplarzu jest wykończona aluminium. Ostatnim razem mieliśmy drewniane wykończenie. To prezentuje się, wydaje, nieco lepiej, jednak bardzo mocno zlewa z tym wykończeniem nawiewów. Centralnie nawiew dla kierowcy, pasażer ma dwa wielkie nawiewy, dodatkowy nawiew oczywiście po lewej stronie. Tunel środkowy bardzo minimalistyczny z ładowarką indukcyjną, gdzie telefon mamy pionowo, dwa miejsca na napoje, dodatkowe dwa porty USB, gniazdko 12 V. Centralnie znajdziemy tak zwaną pływającą konsolę, ponieważ z tej strony nie ma żadnego pałągu, to wygląda, jakby się unosiło. Po prawej stronie jest jednak element mocujący, jednak z perspektywy kierowcy go nie widzimy, więc efekt jest naprawdę bardzo dobry. Tutaj znajdziemy przycisk od świateł awaryjnych, włącznik samochodu, wybierak kierunku jazdy, który bardzo ładnie jest tutaj zintegrowany, rolkę do głośności, a także taki wielki przycisk, gdzie w zależności od tego, gdzie trzymamy palec, inną funkcję klikamy. Mamy tu przyciski od zmiany piosenek, skróty do trybów jazdy, adaptacyjnego tempomatu, autoholdu, a także systemu kamer 360. Jest również minimalny podłokietnik, którym jest bardzo skromny schowek, gdzie na dobrą sprawę zmieścimy kartę do ładowania, może jakieś drobiazgi. Jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, nie możemy narzekać. Tunel środkowy niemalże nie istnieje, więc nie ma wręcz szansy się o niego obijać. Na wysokość również mieszczę się bez najmniejszego problemu. Fotele są oczywiście regulowane w wielu płaszczyznach elektrycznie. Kierownica również ma szeroki zakres regulacji, więc możemy bez problemu zająć tutaj odpowiednią pozycję dla siebie. Opcjonalnie możemy mieć panoramiczny dach, dzięki czemu wpada tutaj naprawdę bardzo dużo światła. Fotele są identyczne jak ostatnim razem, nawet bodajże w tym samym kolorze. Mają dobre trzymanie boczne, wręcz podwójne, tutaj dodatkowe jeszcze elementy, które trzymają nas podczas nieco bardziej sportowej jazdy. I to, co mi się podoba w tym samochodzie, podobało mi się również w wersji spalinowej, to wykończenie głośników Harman Kardon. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Są również duże, masywne uchwyty do zamykania drzwi, a nawet klamki mają to takie dodatkowe jeszcze przetłoczenie, dzięki czemu prezentują się naprawdę bardzo pozytywnie. Na plus również niemalże brak wykończenia czernią fortepianową. W tym kolorze znajdziemy jedynie wykończenie tunelu środkowego oraz nawiewów, dzięki czemu nie kuje to w oczy, jak najbardziej na plus. Całościowo wnętrze wypada naprawdę bardzo dobrze, a jeśli chcecie więcej wiedzieć na temat rozwiązań technologicznych systemu iDrive, a także jak wypada drugi rząd siedzeń, odsyłam do mojego poprzedniego materiału z BMW X1, gdzie omówiłem to bardzo szczegółowo. A teraz płynnie przejdźmy już do wrażeń z jazdy oraz oczywiście testu przyspieszenia. Jednak zanim do tego przejdziemy, chciałbym pokazać Wam coś, czego nie pokazałem Wam ostatnim razem podczas testu nowego BMW X1. W tym samochodzie znajdziemy coś takiego jak asystent parkowania z możliwością zapamiętania trasy naszego manewrowania. Więc jeśli weźmiemy teraz tryb jazdy do przodu, włączymy system czujników parkowania i weźmiemy sobie jakąś bardziej skomplikowaną trasę parkowania, na przykład omijamy jakiś samochód i wciskamy się w jakieś ciasne miejsce parkingowe i powiedzmy, to jest już teraz zaparkowane. Jeśli wysiądziemy, wsiądziemy i tak dalej, wrzucimy przycisk jazdy do tyłu, to na ekranie wyświetli nam się komunikat, czy chcemy uruchomić asystenta cofania. Wybierzemy tak. W tym momencie samochód automatycznie zrobi dokładnie tę samą trasę, jak wcześniej robiłem podczas parkowania, więc jeśli mamy jakieś ciasne miejsce parkowania, to możemy wyjechać z tego miejsca bez najmniejszego problemu. Bardzo fajna opcja. A teraz przejdźmy już do danych technicznych. Jeśli chodzi o napęd BMW iX1, to aktualnie dostępna jest tylko jedna konfiguracja, czyli xDrive30, czyli mamy tutaj dwa silniki elektryczne, po jednym na każdą oś, o łącznej mocy 313 koni mechanicznych i aż 494 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do 180 km na godzinę, a czas do setki wynosi podobno 5,6 sekundy, więc wypada to naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o baterię, 68 kWh brutto, czyli niecałe 65 kWh netto, łączny zasięg podobno to aż 440 km, ale o tym oczywiście porozmawiamy za chwilę. A teraz sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Włączymy tryby jazdy, uruchommy tryb sportowy, zmieniła nam się już skórka za kierownicą i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego.
Zanim ruszymy, jeszcze jedna rzecz. W tym samochodzie występuje tak zwany Iconic Sound, czyli dźwięk z głośników podczas dynamicznej jazdy, aby imitować dźwięk silnika spalinowego. Aby to włączyć, musimy wejść do ustawień pojazdu, dalej ustawienia jazdy i uruchamiamy Iconic Sounds, jeśli chcemy mieć taką funkcję. Więc teraz sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo sprawnie. Ten dźwięk jest bardzo specyficzny, jednak ma swój tak zwany klimat. Można się do niego przyzwyczaić, można go oczywiście wyłączyć. Bardzo na plus, że BMW nie wymusza, że musimy mieć ten dźwięk z głośniku, więc jak najbardziej na plus. A jeśli chodzi o wrażenia z jazdy BMW X1, to po pierwsze ten samochód jest dużo cięższy od tradycyjnej wersji spalinowej, jednak nie czuć w tym samochodzie nadwagi, ponieważ mamy tutaj naprawdę bardzo mocny układ napędowy, prawie 500 Nm maksymalnego momentu obrotowego, dzięki czemu ten samochód jest zawsze gotowy do jazdy, nieważne w jakich jesteśmy warunkach, w jakiej jesteśmy sytuacji. Jeśli potrzebujemy kogoś wyprzedzić, jeśli potrzebujemy zmienić aktualną prędkość, to tak jak teraz. Ruszamy sobie na tę drogę, mamy 30 na godzinę, mamy 60. Trwa to naprawdę bardzo krótką chwilę. Mamy 60 i mamy już 80. Więc jeśli potrzebowalibyśmy kogoś nagle wyprzedzić, to nie powinno to stanowić najmniejszego problemu w jakiejkolwiek sytuacji. I jest to odczuwalne przy niemalże każdej prędkości. To nie jest ważne, czy jedziemy 40 na godzinę, czy jedziemy 60 na godzinę, czy jedziemy 110 na godzinę. Wciskamy gaz w podłogę i ten samochód wręcz strzela do przodu. Jeśli chodzi o prowadzenie, układ kierowniczy bardzo precyzyjnie przekazuje mi informację, co dzieje się z przednimi kołami. Zawieszenie wciąż jest dość sztywne, podobnie jak w wersji spalinowej, jednak teraz nie jest to aż tak odczuwalne, ponieważ ten samochód jest po prostu cięższy, więc trzyma się tej drogi naprawdę bardzo pozytywnie. Szokująco dobrze. 80 na godzinę po tym łuku, gaz w podłogę. Zero utraty przyczepności, nawet teraz, gdy troszeczkę zaczęło padać. Bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o zasięg tego samochodu, to czysto teoretycznie 440 km, tak jak powiedziałem Wam wcześniej. W praktyce Jest to około 360-370 km, jeśli jedziemy bardzo spokojnie. I to, co mi się podoba, jeśli chodzi o zasięg w tym samochodzie, po pierwsze, przełączmy się już w jakiś tryb normalny. Następnie na wyświetlaczu za kierownicą włączmy tak zwany horyzont zasięgu. I jak widzicie, to auto nie pokazuje po prostu aktualnego zasięgu, tylko pokazuje maksymalny zasięg, jeśli będziemy jechać troszeczkę spokojniej względem tego, jak jedziemy aktualnie, gwarancję minimalnego zasięgu, w tym przypadku 145 km i uśrednioną wartość zasięgu zgodnie z aktualnym stylem jazdy około 245 km. To wszystko się dynamicznie zmienia, jednak bardzo podoba mi się, że ten samochód nie pokazuje po prostu sztywno przejadę 300 km. Nie, ten samochód pokazuje, ile może przejechać, jeśli zmienimy styl jazdy. Bardzo pozytywne i mam nadzieję, że inni producenci pomyślą o podobnym rozwiązaniu, ponieważ jest to dużo precyzyjniejsze, szczególnie w przypadku samochodów elektrycznych, gdzie jest wiele zmiennych, które powodują, że zasięg może nagle dramatycznie spaść. To jest bardzo pozytywne rozwiązanie. Jeśli chodzi o jazdę po mieście, tak jak powiedziałem, około 360-370 km możemy tym samochodem przejechać przy jeździe bardzo spokojnej. Jeśli chodzi o jazdę autostradową, to powinniśmy liczyć około 250-300 km, więc wciąż wynik jak najbardziej w porządku. Teraz jest troszeczkę cieplej, jak widzicie, już jest ponad 17 stopni, więc warunki nieco bardziej odpowiednie do jazdy samochodem elektrycznym. Jeśli jedziemy w trasie bardzo spokojnie, również myślę, że około 320-330 km powinniśmy tym autem zrobić bez najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że ten samochód będę miał okazję sprawdzić w teście zasięgu i zobaczymy, ile ten samochód faktycznie może pojechać na jednym ładowaniu. Dla niektórych wadą może być bateria, ponieważ jest ona tylko o pojemności 68 kWh brutto. Konkurencja stosuje większe baterie, więc jeśli byśmy potrzebowali jechać tym samochodem w dłuższą trasę, może się to po prostu nie sprawdzić. Jednak X1 jest samochodem bardziej do jazdy po mieście, do jazdy codziennej, więc zasięg na poziomie nawet 350-370 km w mieście jest jak najbardziej wystarczający. Jeśli chodzi o ceny nowego BMW X1, to aktualnie cennik zaczyna się od 260 tysięcy złotych, oczywiście brutto. Jeśli chodzi o nasz testowany egzemplarz, mamy tutaj sporo wyposażenia opcjonalnego, między innymi właśnie ten panoramiczny dach, ładniejsze fotele, akcesoryjne felgi zimowe. Jest tego trochę i ostateczna cena tego samochodu to około 330-340 tysięcy złotych, więc już nie wypada to aż tak dobrze, jednak Bądźmy szczerzy, nie potrzebujemy tylu gadżetów na co dzień. Jeśli chodzi o porównanie z konkurencją, czyli z Mercedesem EQA oraz Audi Q4 e-tron, to BMW cenowo wypada bardzo podobnie, jednak odnoszę wrażenie, że ten samochód prowadzi się po prostu lepiej i może być lepszym kompanem podróży, jeśli będziemy jeździć tym samochodem w mieście. Jest bardzo komfortowy, dobrze wygłuszony, znacznie lepiej wygłuszony niż w przypadku ostatnio testowanego wariantu z silnikiem diesla, ponieważ tam mieliśmy 20-calowe felgi, tutaj 18, to mocno wpływa, o dziwo, na głośność tego samochodu. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak duża różnica. No i oczywiście fantastyczny zestaw audio Harman Kardon, dla mnie ogromny plus. Design bardzo specyficzny, jednak ma swój urok. Myślę, że wielu z Was może się to podobać i oczywiście czekam na Wasze opinie w komentarzach, czy ten samochód Wam się podoba. Ja całościowo odbieram ten samochód bardzo pozytywnie. Jest to jeden z najciekawszych samochodów elektrycznych stricte do miasta z ogromnym bagażnikiem. W tym momencie jest to najlepszy wynik na tle konkurencji, niemalże 500 litrów plus właśnie ta skrytka pod podłogą, więc wypada to naprawdę fantastycznie. Rozwiązania technologiczne są genialne. Więc całościowo myślę, że jeśli zastanawiacie się nad tego typu samochodem i powinien to być samochód bardziej komfortowy, bardziej premium faktycznie, to kupując BMW iX1 nie będziecie zawiedzeni. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat nowego BMW iX1 w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!